Toksyny w przypadku e, drobnoustrojów z rodzaju clostridium są e, krytyczne dla rozwoju poszczególnych jednostek chorobowych. Z jednej strony są to duże cząsteczki białkowe, które niszczą ważne dla życia struktury komórkowe. Z punktu widzenia biologicznego są to enzymy, które umożliwiają bakteriom z rodzaju clostridium pozyskiwanie substancji odżywczych niezbędnych do dalszego rozwoju, rozmnażania się czy wzrostu. Nie wyobrażamy sobie chyba w dzisiejszych czasach życia bez tej toksyny. A problem tych bakterii polega na tym, że nie ma drobnoustrojów w, w ogóle globalnie, które są w stanie namnażać się szybciej.
Partnerem dzisiejszego odcinka jest firma Zoetis. Cześć, witajcie. W dzisiejszym odcinku gościmy Michała Bednarskiego, który jest doktorem na Uniwersytecie Przyrodniczym we Wrocławiu na Katedrze Chorób Zakaźnych. Witam doktora.
Dzień dobry, dzień dobry Państwu.
Doktorze, dzisiaj chcieliśmy porozmawiać o zagadnieniu związanym z beztlenowcami. Co to są bakterie beztlenowe i czym się charakteryzują?
Bakterie beztlenowe są bardzo dużą grupą bakterii, natomiast z punktu widzenia patologii bydła mówimy o drobnoustrojach z rodzaju, z rodzaju clostridium. I są to drobnoustroje, które rosną w warunkach beztlenowych i są zdolne do wytwarzania spor oraz powodują liczne jednostki chorobowe, których przebieg jest bardzo ostry i wiąże się często z wysoką śmiertelnością.
Hmm? Wspomniał doktor o endosporach. Czym one są i, i dlaczego są jakby tak istotne?
Endospory są specyficzną cechą czy zdolnością rodzaju clostridium i są to formy przetrwalnikujące, które umożliwiają przeżycie tej grupie bakterii przez bardzo długi okres czasu w niekorzystnych warunkach środowiskowych.
A jak długo mogą przetrwać w środowisku?
Jest to bardzo długi okres czasu, sięgający wielu miesięcy, a nawet lat. Także jednorazowa kontaminacja danego miejsca prowadzi do utrzymywania się tych drobnoustrojów w środowisku przez szereg kolejnych lat. Co więcej, są bardzo trudne do, do zniszczenia, także zawodzi tutaj większość środków dezynfekcyjnych.
A jakie schorzenia powodowane są przez beztlenowce, które doktor wcześniej wspominał?
O, jest to bardzo duża grupa jednostek chorobowych. Można je podzielić na kilka, kilka grup. Najważniejszą z punktu widzenia patologii bydła są, jest to grupa związana z zakażeniami przewodu pokarmowego, czyli tak zwane enterotoksemie. Kolejną grupą są to zakażenia przyranne czy zakażenia mięśni, często związane z zanieczyszczonymi ranami.
a także dwie jednostki chorobowe, takie jak tężec, czy też zatrucie jadem kiełbasianym, czyli botulizm. Dodatkowo drobnoustroje z rodzaju clostridium są zdolne do wywoływania na przykład zapaleń wątroby.
Spotykając się z beztlenowcami, można doczytać, że są to bakterie ubikwitarne. Jakby doktor mógł wyjaśnić te pojęcie i, i z czym to się wiąże.
Samo słowo ubikwitarne oznacza e, dosłownie wszędobylskie. Zarodniki tych drobnoustrojów można znaleźć wszędzie w środowisku, zwłaszcza tam, gdzie występują e, zwierzęta. E, większość e, z, e, bakterii z rodzaju clostridium stanowi naturalną mikroflorę przewodu pokarmowego i stąd też z kałem rozsiewane są czy z obornikiem do środowiska.
No właśnie, to tutaj od razu pojawia się pytanie, skoro te bakterie są wszędobylskie, czyli znajdują się praktycznie wszędzie, nawet w przewodzie pokarmowym, to jedne organizmy chorują, inne nie chorują, więc co predysponuje do tego, że organizm zwierzęcia czy też człowieka zachoruje i rozwiną się objawy chorobowe?
Odpowiedź na to pytanie jest e, złożona. Z jednej strony, e, ponieważ dla każdej jednostki chorobowej tym czynnikiem predysponującym, ten czynnik predysponujący jest inny. Dla enterotoksemii, czyli zakażeń przewodu pokarmowego, są to nieodpowiednia dieta, gwałtowne zmiany dawki pokarmowej, przekarmianie zwierząt, ale może o tym omówimy sobie, pomówimy sobie szczegółowo, już omawiając te jednostki chorobowe.
Mhm.
Natomiast dla zakażeń przyrannych czy zakażeń mięśniowych są to rany, tak, tak samo jak dla, dla tężca, które ulegają zanieczyszczeniu ziemią czy też bakteriami i po wytworzeniu warunków beztlenowych przetrwalniki przechodzą w formy wegetatywne, czyli żywe, i uszkadzają tkanki.
Mhm. Bakterie beztlenowe też w dużej mierze produkują toksyny. Jakby doktor mógł o tym powiedzieć, o znaczeniu tych, tych toksyn w przebiegu choroby.
Toksyny w przypadku drobnoustrojów z rodzaju clostridium są krytyczne dla rozwoju poszczególnych jednostek chorobowych. Z jednej strony są to duże cząsteczki białkowe, które niszczą ważne dla życia struktury komórkowe, dobrze wchłaniają się do krwiobiegu, uszkadzają naczynia krwionośne i uszkadzają centralny układ nerwowy, a także wiele narządów, które są istotne dla życia. Z punktu widzenia biologicznego są to enzymy, które umożliwiają bakteriom z rodzaju clostridium pozyskiwanie substancji odżywczych niezbędnych do dalszego rozwoju, rozmnażania się czy wzrostu. Ważne jest przy tym wspomnienie, że dawki tych toksyn, które są w stanie zabić organizmy żywe, są ekstremalnie małe, są mierzone W, w mikrogramach, a nawet w nanogramach. Toksyna botulinowa, należy wspomnieć, jest jedną z, z najsilniejszych znanych w środowisku toksyn i, i raczej nie ma możliwości znalezienia silniejszej toksyny niż toksyna botulinowa.
Używana również w medycynie kosmetycznej, prawda?
No jeszcze nie używam, <laughs> ale, ale faktycznie tak jest to. Nie wyobrażamy sobie chyba w dzisiejszych czasach życia bez tej toksyny.
Jeżeli podoba Ci się materiał, który oglądasz, daj łapkę w górę i zasubskrybuj nasz kanał, kliknij również dzwoneczek, tak aby nie przegapić kolejnych odcinków. Wpadnij też do naszego sklepu, w którym znajdziesz dodatki paszowe dla bydła marki vetbulans, z których sami korzystamy w trakcie leczenia, między innymi na biegunkę, na wątrobę, na kwasicę, na apetyt i wiele innych. Sklep oferuje również opcję darmowej dostawy. Toksyny produkowane, wspomniał doktor, że e, mają, mają na celu mm, jakby pomóc w rozwoju tej bakterii, tak, pozyskaniu. Ale można się spodziewać, że bakterii tak naprawdę nie do końca zależy na tym, aby uśmiercić organizm, w tym wypadku można powiedzieć niemalże żywiciela. Więc jest to swego rodzaju skutek uboczny, tak? Czy, czy być może jednak bakteriom zależy na tym, aby, aby zabić organizm, na którym się namnażają?
Myślę, że bakterie nie są aż tak wyrachowane. <laughs> Po prostu kiedy są sprzyjające warunki, wykorzystują je. A problem tych bakterii polega na tym, że nie ma drobnoustrojów w, w ogóle globalnie, które są w stanie namnażać się szybciej. Tempo namnażania się tych bakterii jest no, ekstremalnie duże. W przypadku jednego z gatunków, czyli Clostridium perfringens typ A, kolejne podziały następują co dziewięć minut, czyli co godzinę następuje stukrotny wzrost liczby tych bakterii. To tempo jest nieporównywalne do żadnego innego drobnoustroju, jak wspominałem. W przypadku E. coli, który jest takim wzorcowym drobnoustrojem, tempo namnażania jest w granicach jeden podział na, w optymalnych oczywiście warunkach, na dwadzieścia minut.
Mhm. No tak, to faktycznie tempo jest, jest niesamowite i tylko że muszą mieć idealne warunki, tak?
Sprzyjające, może nie idealne, one sobie sobie z czasem, z czasem wykształcają te idealne warunki.
Dobrze radzę. <laughs> Czasami pojawia się takie przeświadczenie, że przeładowanie trawieńca może predysponować do jego owrzodzeń, właśnie na tle clostridium. Czy jest to prawda?
Tak, jest to w ogólnym, w, ogó- w, w ogólnym zarysie, można powiedzieć, prawda. Jeżeli chodzi o, o w ogóle jednostki chorobowe, czyli enterotoksemię, te jednostki chorobowe są, są nazywane w języku angielskim choroby z przeładowania czy z przejedzenia. Także aspekt e, dużego spożycia łatwostrawnej paszy czy zawierającej duże ilości białka jest tu krytyczny. Natomiast odnosząc się do, do tego pytania, warto zwrócić na jedną rzecz uwagę. Jest to bardzo istotne, szczególnie e, u cieląt.
Gdzie mm, duża podaż mleka wiąże się z jego niedostrawieniem. Czyli możemy powiedzieć, że w tej sytuacji P H trawieńca nie spada wystarczająco szybko i nie osiąga wystarczająco niskich wartości, by mleko uległo szybkiemu właściwemu strawieniu. A w związku z tym powstają warunki dogodne do namnażania się bakterii. No a konsekwencje znamy.
Hmm? Myślę, że w tym miejscu też warto by było wspomnieć właśnie a propos odpojenia siarą, ponieważ to jest właśnie bardzo taki częsty przykład, że zbyt wiele mleka jest podawane, albo zbyt mało, albo ktoś się nasłuchał, że trzeba podać dużo, więc daje do oporu, aż się z cielaka przelewa. Więc jaka, jaka według doktora jest ilość siary odpowiednia?
Przede wszystkim jaka ilość siary? Należy podać mniej więcej dwanaście procent masy cielęcia,
Czyli warto byłoby zważyć te ciele?
albo mniej więcej oszacować, bo, bo, bo masa urodzonego cielęcia jest mniej więcej zbliżona, choć typowa dla danej rasy.
Mhm, no to oczywiście. Zbliżone. Oczywiście.
Z drugiej strony krytyczne jest e, oprócz ilości podawanej siary też sposób jej podania, czyli do dwóch godzin podanie połowy tej dawki i po, w ciągu kolejnych sześciu godzin e, e, drugą część dawki. Natomiast warto zwrócić uwagę, że mówimy tutaj o siarze dobrej bądź dobrej, jak, bardzo dobrej jakości. A w przypadku bydła mlecznego niestety wielokrotnie ta, ta jakość siary nawet w obrębie danego stada ulega dużym wahaniom. A w związku z tym no, to wymusza jakby zwiększoną ilość podaży, podaży siary, która mo- teoretycznie może nieść jakieś negatywne, negatywne następstwa, natomiast lepszym rozwiązaniem jest podanie więcej siary, tak by uzyskać odporność nie tylko w kierunku beztlenowców, ale innych jednostek chorobowych, niż liczyć na to, że e, nie będzie negatywnych następstw w związku z brakiem przeciwciał przekazanych z siarą.
Mhm, oczywiście. Mhm. Czyli tak naprawdę jest to swego rodzaju kompromis, tak? Wybieramy pomiędzy trochę zbyt dużą ilością płynu, który może przeładować trawieniec, tak? W tym wypadku, a z kolei podaniem na tyle dużo, żeby zapewnić odpowiednią ilość immunoglobulin, które później przenikną do, do krwiobiegu.
Mo- możemy nawet to, to pytanie ująć bardziej filozoficznie. Czy zła jakość siary sankcjonuje mm, brak dobrostanu cieląt? Podawanie bardzo dużych ilości, ilości siary, które wypełniają nie tylko trawieniec, ale i przedżołądki, ale okazuje się, że to nie ma, w przypadku siary, to nie ma aż tak negatywnych następstw. Natomiast w późniejszym okresie życia nadpodaż mleka, no, jak sami Państwo wiedzą, może się wiązać z wieloma następstwami, w tym wzdęciem albo rozwojem chorób beztlenowcowych.
Oczywiście. Dobrze, a dlaczego zepsuta pasza, ponieważ wiemy, że zepsuta pasza również ma bardzo negatywny wpływ, czy, dlaczego ona może w, powodować wystąpienie chorób beztlenowcowych?
Może najpierw odpowiedzmy sobie na pytanie, skąd się biorą choroby beztlenowcowe przewodu pokarmowego. Biorą się z dwóch czy trzech zjawisk. Pierwszym jest to niewłaściwa dawka pokarmowa, to znaczy spożycie przez zwierzę, nie tylko ciele czy bydło, ale także małe przeżuwacze, bardzo dużej ilości paszy, która zawiera łatwostrawne węglowodany względnie lub skrobie oraz pasy, paszy wysokobiałkowej lub też gwałtowne zmiany paszy. Wszystkie te czynniki prowadzą do swego rodzaju niestrawności, a w związku z tym spowolnienia między innymi pracy przewodu pokarmowego. Z niewiadomych przyczyn skrobia jest czynnikiem, który szczególnie w przypadku niektórych drobnoustrojów z rodzaju clostridium sprzyja ich namnażaniu się. I jeżeli mamy warunki, w których te drobnoustroje bardzo szybko się namnażają, a z drugiej strony spowolnienie pracy jelit, mamy sytuację, w której toksyny bardzo silnie oddziaływują na nabłonek jelit, uszkadzają go i pogłębiają ten stan. Czyli możemy powiedzieć, że zaczyna się swego rodzaju błędne koło, które w konsekwencji doprowadza do rozwoju klinicznej postaci choroby i szybkiej śmierci. Jeżeli mówimy o paszach zepsutych, one predysponują i ta predyspozycja do chorób beztlenowcowych może być rozpatrywana w wielu aspektach. Przede wszystkim pasze zepsute powodują do, prowadzą do niestrawności prostej, czyli zaburzeń mikroflory jelit, czyli w tym, w tej sytuacji mamy miejsce do namnażania się bakterii patogennych, nie tylko z rodzaju clostridium, ale także innych. Z drugiej strony pasze zepsute zawierają toksyny, w tym mykotoksynę, które, jak wiemy, są zdolne do uszkodzenia nabłonka przewodu pokarmowego, nabłonka jelit, a jeżeli dochodzi do, do uszkodzenia nabłonka jelit, czy też rozwoju zapalenia, czy też nawet stanów krwotocznych, bo wiemy, że takie mykotoksyny występują, to tworzy odpowiednie warunki, czy nawet powie, powiedzmy powstaje pożywka, którą jest krew, czy, czy inne, inne, biał, inne białka wydzielane przez organizm, które przedostają się do przewodu pokarmowego, a w związku z tym te clostridia w naturalny sposób znajdują odpowiednią niszę ekologiczną.
Mhm. Dokładnie. Mhm. Dobrze, a czym jest zespół kokcy-, kokcydiowo-beztlenowcowy?
Kokcydiowo, zespół kokcydiowo-beztlenowcowy jest to jednostka chorobowa, która została opisana u kilku gatunków zwierząt. Początkowo były to króliki, potem świnie, a na końcu, na końcu bydło. Jest to jednostka chorobowa, u której podstaw, tak się przyjmuje, stoją kokcydie, które jak wiemy są zdolne do wywoływania krwotocznych zapaleń jelit, a to z kolei sprzyja rozwojowi bakterii z rodzaju clostridium, które w krótkim czasie doprowadzają do śmierci zwierzęcia. Oczywiście kokcydie same w sobie są relatywnie silnym patogenem dla, dla cieląt, natomiast w, w przypadku tej jednostki chorobowej są tylko czynnikiem indukującym wtórne zakażenie bakteriami z rodzaju clostridium i bardzo No, odpowiadają za bardzo, bardzo gwałtowny i szybki przebieg tej jednostki chorobowej.
Mhm. Dobrze, doktorze. Także myślę, że powiedzieliśmy sporo sobie o, o chorobach beztlenowcowych, które powodują właśnie schorzenia związane z układem pokarmowym. Nagramy kolejny odcinek, w którym powiemy o innych rodzajach chorób powodowanych przez beztlenowce. Tymczasem dziękuję, doktorze, i dziękuję Wam za uwagę.
Dziękuję bardzo za uwagę.
Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć.
Do widzenia.